No to cześć.
Siemanko.
Dzisiejszy projekt zaczynamy od unboxingu paczki. Zobaczmy, co jest w środku. O panie. Więc mamy matrioszkę, czyli pudełko w pudełku. Siła. I uwaga. Kupiliśmy sobie dyskietkę TDK. Na tej dyskietce jest Bosch Motronic MA 1.7 GLI, a na płytce też Motronic, więc to już poszły koty za płoty, spoiler był. A tak wygląda sam interfejs Bosch Motronic Polonez GLI. To jest ten chyba RS232 czy coś w tym stylu. Konfl podpisany, a to jest wtyczka boschowska. Trzypinowa, trzyżyłowa.
Co to jest? O kurde.
Niech mnie diabli, instrukcja obsługi.
To jest ta cała dokumentacja, tak? Do tego. O kurde, o panie.
No. Tu jest informacja o tym, że interfejs nie będzie działał na maszynach wirtualnych z 2000 XP Vista 7, 8, 10, więc no dziesiątka, no wiadomo. Jest spis do jadła. To jest sam interfejs, ale na czymś go musimy odpalać, prawda? Dzisiaj kandydatów jest dwoje. Kandydat numer 1, Lenovo R61, ThinkPad oczywiście, ale powiecie, zaraz, zaraz, przecież on ma VGA, ale nie ma RS232. A ja powiem szachmat, ateiści, jest do tego podstawa, która już RS232 ma. Ale wiecie co? Tak dla stuprocentowej pewności, czy ja nie jestem idiotą i nie pomyliłem portów? Sprawdźmy się. Pasuje na szczęście. Nie, tylko wiesz, przyzwyczajony do USB-C, nieważne którą stroną, a to jest prekursor USB. To było używane, wiesz, do myszek, nie myszek i innych dziadów, zanim USB weszło. Więc używając takiej oto podstawki i takiego oto laptopa, mamy nadzieję połączyć się z tym interfejsem, a dalej nawet i z komputerem samochodu może się udać.
Kandydat numer 2.
Kandydat numer 2, taki poręczniejszy, to jest ThinkPad, też Lenovo X61, tak jak w poprzednim VGA i to tyle. No i tu bez zaskoczeń, która już RS232 posiada. No dobra, ale to jest sprzęt. A teraz przejdźmy do tego, że trzeba zdobyć DOSa. Trzeba zdobyć DOSa, a do tego wykorzystamy Jeszcze inne Lenovo. Też z podstaweczką, co jest fajne, też z podstaweczką, patrzcie. Urwałem kurwie łeb. Teraz tak, udało nam się zdobyć pliki ISO MS-DOSa w wersji 6 i teraz się zastanawiam, jak to nagrać, żeby odpalić to na tym laptopie, bo normalnie to by się nagrało na CD i po prostu przekładało te CD, ale trochę i nie mam CD i mi się nie chce z nimi walczyć, więc na razie MS-DOSa mamy i na tym poprzestańmy. Spróbujemy zrobić pakiet mini, mianowicie jest coś takiego jak Rufus, jest to narzędzie do instalowania ISO na pendrive'ach i tenże Rufus ma wbudowanego MS-DOSa, więc spróbujemy nagrać tego rufusowskiego MS-DOSa na tego pendrive'a. Ta, się masz sami, no ta DOSa to powinno się z dyskietki. To coś w ogóle przyjmie dyskietkę? Nie, już za nowe. O, i tutaj wybieramy, że MS-DOS. Bez tego partycja MBR, BIOS albo UEFI 16, FAT32, nic nie ruszamy i po prostu ten, sprawdzić, czy jest ten 16, 16, on niech tam sobie zaciągnie, co potrzebuje, no i on sobie tutaj tego DOSa teraz będzie stawiał. I teraz jak tego dużego zasilić, prawda? To my sobie do tego wykorzystamy taki śmieszny patent, jaki mam, mianowicie przejścióweczka USB-C do Delowskiego, co ja gadam, do ThinkPadowego okrągłego, ale to sama przejściówka, a za źródło zasilania posłuży nam ten Baseus, który jest w stanie wydać 20 V, więc z Helixa na razie wypinamy, wpinamy tutaj. On tam powinien pokazać, że jest obciążony. Tu go pstryk, tu nam się zaświeciło i tu nam się zaświeciło, więc jest nadzieja, że coś z tego będzie. No i lecimy temacik. O, nadzór ruchu, siemasz. Zbutuj z USB Flash Memory. I mamy DOSa. Proszę bardzo, mamy DOSa. I w sumie chwała panu za tą instrukcję, bo teraz tak. Podłącz interfejs, uruchom program Bosch X, zapisać ścieżkę, a tutaj jakim wykrywa błędy. Czyli co, samo się to powinno zrobić? Wpinamy interfejs. A, latarniony live nie zdążyłem. I dobrze, bo tam nic ciekawego nie było. Jak wy pornola będziecie diagnozować kompem o cyberpunk przy... A no, <laughs> żebyś wiedział, że cyberpunk się chowa. Mamy taką program diagnostyczny Bosch, Motronic. Może użyjemy sobie AI, żeby podpowiadała, jak się używa DOSa. No to teraz tak, skoro że DOS nie czyta tej stacji dysków, co on ma tu w sobie wbudowaną, to zrobimy taki myk, że skopiujemy pliki z tego CD na pendrive'a z DOSem i odpalimy to bezpośrednio. A żeby to zrobić, Bo tam to nie ma CD-ka, to odpalimy sobie teraz pendrive'a bootowolnego. O, dobra, na który nie zadziała. Bo co ja tu wziąłem? A, bo nie tego wziąłem pendrive'a. No to jeszcze raz. A nie dość, że wtryski wszystkie słabsze, to jeszcze bardziej skomplikowane, to najlepiej zamontować gaźnik i po sprawie. No jakoś człowiek przejechał na tym gaźniku tyle, że przyzwyczaił się i faktycznie teraz jak ten monowtrysk w Belli zaniemógł, no to jest dramat i nie wiadomo w ogóle, jak się do tematu podejść i tak dalej. O, użyjemy sobie do tego Hiren'Boota. Mini Windows XP. Ty, a da się z tego odpalić Windowsa. Ale dobra, odpalmy Mini Windows XP.
Pierwszy raz taką nazwę słyszę. Mini Windows XP. Co to jest?
Mini Windows XP.
Po prostu upakowany jakiś taki mniejszą wersję.
Tak, to jest Hiren's Boot. To jest takie, wiesz, magiczne urządzenie, magiczne narzędzie dla Windowsów, że wiesz, tam naprawa tego, tamtego, odzyskiwanie kluczy i w ogóle. No takie bardzo fajne. Jest wersja, wiesz, stara na takie laptopy i nowa na takie laptopy. No i dzisiaj użyjemy starszej wersji. Wejdźmy sobie w mój komputer. O, mamy D jak disk, mamy Bosch A, Bosch B i Bosch C. I ja sobie po prostu wszystkie skopiujemy o tutaj. Więc wepniemy go z drugiej bańki. Dobra, chciałem być mądry, a tyle z tego wyszło, ale tak z czystej ciekawości.
No dawaj.
Ja pierdolę, działa! Nie trzeba DOSa, nie trzeba DOSa instalować. Podłącz interfejs, uruchom program Bosch X, zapisz ścieżkę, klawisz K, konfiguracja programu port.com, klawisz K, transmisja przez COM1, COM2, 2, karta graficzna jest, ekran, ścieżka, powrót do głównego menu. A teraz dam 1, aha, tak się edytuje. Mogę wrócić? Nie. System diagnostyczny układu wtrysku paliwa, program opracował Marek Sereda. Pozdrawiamy pana Marka Sereda. Wybierz K, konfiguracja Enter, diagnostyka silnika D, dane diagnozowanego samochodu P, przeglądanie zapisów, Escape, koniec programu. Kurde, i nie trzeba się wcale caczka, tylko odpalać po prostu. Dobra, koniec live'a, dziękuję, dobranoc. Co tu zaszło? Zacznijmy od tego, co tu zaszło. Że zdobyliśmy interfejs, zdobyliśmy płytę, który ma program i sam interfejs, który jest już wpięty do laptopa. I rzecz polegała na tym, że wiem, że on nie odpala się z niczego nowszego, więc trzeba z DOSa. Nagrałem na tego pendrive'a DOSa przy użyciu Rufusa i teraz chciałem z płyty skopiować program polonezowski na tego DOSa, bo DOS nie czyta tej stacji DVD. Żeby to zrobić, odpaliłem Hiren'Boota w wersji 15, czyli tej z mini XP-kiem i odpaliłem tego mini XP. No i tak z ciekawości, a dawaj odpalimy ten program diagnostyczny. I nomen omen, On normalnie się uruchamia na mini Windowsie XP, więc nie potrzeba DOSa. Więc tak się kończy dzisiejszy live. Ale wiecie co, zaszliśmy tak daleko, zróbmy to tak jak trzeba. Zgramy sobie ten program do tego DOSa i spróbujemy to z DOSa odpalić. Będzie śmieszniej. Posiadając starszy laptop ze stacją dyskietek, można zainstalować sam czysty DOS 6.2.2 i na nim tak zwaną nakładkę np. Windows 3.1 lub inny. Opis działania dostępny w internecie YouTube. Program na dyskietce i na płycie są takie same. Jeśli nie ma możliwości wgrania programów z dyskietki, można użyć płyty CD lub odwrotnie. Opcja jest też korzystna w przypadku uszkodzenia któregoś z nośników. Te nośniki trzeba będzie zabezpieczyć. Mamy to, drodzy Państwo. System diagnostyczny układu wtryskowego paliwa. Program opracował Marek Sereda. Pozdrawiam pana Marka. Bosch Mono-Motronic MA 1.7. I na tym koniec programu. <laughs> A teraz od początku. W Trzej Królowie to nam zrestartuje Boscha. Mamy uruchomionego bossa.
Bossa.
Boss of this gym. DOSa. Wersja Windows Millennium, taka oto wersja. Co jest trochę dziwne, to nie powinno być DOS, ale dobra, nie znam się. I teraz tak, jakie mamy katalogi? Mamy katalog o Bosche, czyli wejdźmy do niego CD o Bosche. Jesteśmy w o Bosche. Mamy, jakie mamy foldery? Bosch A1, Bosch B1 i Bosch C1. Wejdźmy do pierwszego. CD Boscha, ten znaczek, tylda, 1, Enter. Jesteśmy, dir, co mamy tutaj? CFG, X, PIT i PRT. No i teraz uruchommy sobie program bosch.exe, wpisując bosch.exe. Proszę Państwa, mamy to. Program działa, system diagnostyczny układu wtrysku paliwa. Teraz czy połączy się transmisja przez COM2? Na razie nic nie wyświetla, no bo nie jesteśmy przy samochodzie. Brak komunikacji z jednostką sterującą, niewłaściwy typ silnika. Aha. Jak on tu zrobi, że aktualną datę szczytał? Autoryzowana stacja obsługi DUFSO. My jak najbardziej jesteśmy autoryzowaną stacją obsługi DUFSO. Czyli teraz Enter. No, teraz wiadomo, że nie zadziała, bo...
No, próbuję się tam połączyć pewnie z...
Tak, o, A, Ctrl C zamyka w ogóle wszystko. Więc w ten sposób to działa. Tu mamy przewód do diagnostyki Poloneza, ale po co my to w ogóle wszystko robimy? Robimy to dlatego, że czek nam się świeci. Czeka wywaliło i chcemy to zdiagnozować i zrobić z tym porządek. Zacznijmy od tego, że trzeba podpiąć interfejs do samochodu. A zrobimy to tak, że tu sobie RS232 puścimy. O tak o. A tutaj mamy to. Jest podpisane. Tu są dane, ujemny i dodatni. A tu jest wtyczka.
I to wygląda, że to będzie tylko i wyłącznie w jedną stronę. Tu trzeba odgiąć i pociągnąć. O. I to chyba będzie pasowało tylko i wyłącznie tak. Tylko i wyłącznie w tę stronę, ponieważ tu we wtyczce jest taki bolec, który wejdzie tylko i wyłącznie tu, tu już nie wejdzie. Więc nie pomylimy. O, to zabierzmy, żeby nam nie zgubiło się do kieszoneczki. I teraz tak, spasiony informatyk ma wejść do środka i podłączyć sobie komputerek. I wpinamy sobie teraz RS232, ale laptop potrzebuje też zasilania, które sobie weźmiemy z powerbanka. I on bardzo ładnie wykrył, że 20 W i bierze sobie tam tyci tyci prądu. Więc zasilanie laptopa mamy, na laptopie mamy, na pendrive'ie mamy MS-DOSa, już z wgranym programem diagnostycznym. Wciągnąć brzuch, żeby otworzyć laptopa i odpalić go. Kurde, będę przyciski wciskał. Mamy DOSa i mamy obosze, bosch.exe. Mamy.
Mamy to.
I tak, konfiguracja programu, tu nic nie zmieniamy. Mamy datę, numer silnika 1.6 Bosch. Tak, faktycznie, nowsze podkładki są przystosowane dla grubych ludzi. No bo o co tu chodzi? Że ja będę wciskał dolną laski, a górną laski tutaj. No dobra, te. Czyli teraz trzeba dać zapłon. Jest zapłon i wcisnąć Enter. Brak komunikacji z jednostką sterującą, niewłaściwy typ silnika.
Ciekawe, czy to właśnie wina komunikacji z podstawką, czy...
No, ja się boję, że on może nie działa. Idę po jakiś inny laptop. Port COM jest w podstawce, a nie w samym laptopie.
Zatem odłożyliśmy jednego, bierzemy drugiego. W tym przypadku X61 ThinkPad.
I proszę bardzo, ten ma tylko górną laski, nie ma dolną lasków. Więc tutaj majster może spokojnie nie wciągać brzucha. Ten może?
Wjeżdża kolejny laptop.
Dobra, zobaczmy w ogóle, co powie powerbank na podłączenie tego cudactwa.
Chcę dawać 20 V.
No, trochę strach, trochę strach. Szkoda sprzętu upalić. Trzeba iść po 230. Otyły panie, mam dobrą i złą wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że mam koniczynę. Zła wiadomość jest taka, że to nie jest wtyk europejski. Dobra, nie żartuję.
Nie no, chyba masz.
Mam normalną koniczynę.
Masz, uff.
Pist i nie ma prądu w całej dzielnicy. I teraz mamy pewność, że to jest 18,5 V. To jest te czasy, kiedy laptop nie świecił. O, ty czekaj. O Jezu, on ma USB. Uff, uff, ma USB. A, jeszcze RS232. Pstryk. Jak się tego czegoś używa?
Teraz pytanie, jakie było hasło?
Okej. Wystarczyło nic nie klikać?
Kurna, z Windowsem Millennium. Millennium znaczy mam do czynienia. Miałem do czynienia bodajże kurna. Miałem może z 5 czy 6 lat, ale pamiętam to. Jak się w Quake'a siekało u wujasa na kompie. Czy ten laptop jest młodszy od Poldożera?
2 lata różnicy.
2 lata?
No, 9, 9, 2001.
A, dobra. No ta, Bella to tak.
Zapłon. Enter. Uuu, mamy to! Informacje o występujących usterkach. W pamięci nie ma zarejestrowanych błędów. I teraz na obrotomierz. Jakby coś tam działało. Kontrola otwarcia przepustnicy. Potencjometr 1, 2, kąt otwarcia przepustnicy. Faktycznie ma dwie ścieżki. Potencjometr 1. Pozycja odpuszczona to jest 11 stopni. 13. O, przy 15 stopniach tu się dopiero drugi otwiera jakoś. Ten się na 26. A ten leci do tego 81 stopni. Aktualne parametry silnika. Obroty 0, obroty zadane, temperatura 19, powietrza, lambda, kąt przepustnicy, czas wtrysku, ręczny bieg luzem, a nie, napięcie zasilania, odpowietrzenie aktywne, klimatyzator wyłączony, aktywność lambdy nie, nagrzewanie lambda tak, adaptacyjny ten. Dobra, no to zobaczmy.
Mhm. Mateusz pisze, żeby wsadzić gaźnik i będzie po problemie.
Tak.
14,1 V. Przechodzimy do kolejnej fazy testów, mianowicie Bella wyjechała na polskie drogi i teraz będziemy robili inicjację systemów. Niekoniecznie ten proces nagramy, ale ewentualnie później zobaczycie rezultaty, jakie zarejestrował komputer. Najprawdopodobniej zostanie wygenerowany raport z tego wszystkiego. Maciek zasilać będzie laptopa z przetwornicy, która tam się właśnie układa. Separator puścił napięcie. Niestety drugiego akumulatora nie ma. Przetwornica już pracuje. Laptop będzie startował.
To jest NT. No, New Technology, to nie jest na DOSie.
To nie jest DOS?
A i tutaj wam powiem, pokażemy od razu, jak obejść zabezpieczenia w tak starym systemie. Jest zahasłowany, co nie? Wiecie, jak obejść to hasło? Trzeba kliknąć OK. Nie dało rady. To czekaj.
Aha, po prostu znasz hasło, tak?
Nie, wczoraj to nie działało, wczoraj hasło nie przeszło. Okej, dobra, działa. Patrz, co tu jest. Skype.
O, Skype'aj.
Wchodzimy w floppy.
No nie może być zbyt pięknie. Myślałem, że sobie włożysz dyskietkę i wszystko będzie działać. Coś tam chłopaki ściągają, więc może gałęzie im przeszkadzają, kurne.
Nie. Wykrzaczył się przez COM2. Teraz będzie próbował przez COM1, to się pewnie połączy.
Dalej tam wojują chłopaki.
Nie, wywalił się w ogóle.
Kurne, jakie zawzięte te menele. Krzaki rwą, kurna, gałęzie jebane.
Po przejażdżce, po odpinaniu przy komputera diagnostycznego udało się w końcu, żeby to zabanglało i faktycznie samochód podał kod błędu. Tutaj jest na zdjęciu. Błąd potencjometru przepustnicy, sygnał niewiarygodny. Albo błąd potencjometru przepustnicy, sygnał niewiarygodny, a to nie to to samo. A tutaj błąd potencjometru przepustnicy, sygnał niewiarygodny. Kurna, zrobiłem czy... O, jest. Błąd potencjometru przepustnicy jest przerwa lub zwarcie do masy. Więc faktycznie jest coś nie tak z samą przepustnicą albo w okolicach przepustnicy. No i spróbujmy teraz zobaczyć, jakie przewody do tego idą, czy gdzieś tutaj nie ma po prostu zwarcia, czy jakiegoś innego dziadostwa. Po prostu znaleźliśmy taki potencjometr na Allegro i to się okazuje, że to wygląda dokładnie tak jak otacza ta płyteczka. Więc ciekawość wzięła nad nami górę i rozkręcamy to teraz, żeby zobaczyć, co jest w środku. Więc zerkniemy sobie. I tak się sprawy mają. To są te dwie ścieżki, po których porusza się potencjometr przepustnicy. Ja teraz sobie tym pomacham. Tak to wygląda. O, pełne wychylenie, minimalne wychylenie. I na tych ścieżkach jest to odzwierciedlone i one wyglądają dobrze.
Wyglądają jak nówka sztuka nieśmigana. Znaczy myślę, żeby je lekko nawet odgiąć, tak wiesz, tak bardzo tyci tyci.
No.
Mhm, tak to wygląda. Dobra, dajmy temu chwilę, kurde, poleżeć. Miało być zrobione zdjęcie, ale no cóż, nagrywam to nagrywam. Jest z nami Polonez, nadzór ruchu. Może nie jest tutaj fizycznie, ale jest z nami tak symbolicznie. No mniejsza. Właśnie podpięliśmy sobie komputer do Poloneza. Będziemy się za chwilę tutaj podłączać i zobaczymy, czy coś to dało, czy jakieś tam wskazania będą, czy no cokolwiek, jakieś znaki na niebie i ziemi pokażą, że słuchajcie, zrobiliście dobrą robotę. W przeciwnym wypadku może być sytuacja, że nic nie pokaże, więc koniec. Oglądamy dalej.
O, około 3000 obrotów. O to tu chodzi.
Komunikacja pada.
Obroty zadane przez komputer, dobra.
Powyżej 14 brak wskazania. A, dobra, brak komunikacji na razie.
Powyżej 14 stopni. Wiemy, że nic nie wiemy.
Przeczyszczone styki.
Ale styki wyczyściliśmy, tak.
Przenosimy się na chwilę pod MDK w Mińsku Mazowieckim. Trwa tutaj cykliczne spotkanie klasyków. Sekcja kampery. Tak jak widać, Bella zmieniła swoje położenie, więc to znaczy, że jakoś takoś jeździ. A teraz pytanie do osoby, która tutaj mogła testować to auto. Niestety nie miałem możliwości. Jak się teraz sprawuje po tych zmianach, które wprowadziliśmy, czyli tam te przeczyszczenie wszystkich styków i tak dalej.
Czujnik otwarcia przepustnicy powietrza tam szwankował, tak? Tak, blokowało się to na pełnej pozycji, albo na benzynie nie chciał jechać, a na gazie był tempomat. I naprawa polegała na odkręceniu tego potencjometru, podgięciu blaszek, przedmuchaniu ścieżek, złożeniu tego z powrotem i to już dało efekt. I auto jeździ całkowicie normalnie, zrobił około 500, tak, 500 już kilometrów i bez żadnego zająknięcia, żadnej uwagi. Bardzo lubię takie roboty, bo to wystarczyło tylko wyczyścić i działa z powrotem dobrze. I dojechał sobie na zlot. Czekiem się nie przejmujcie.
A jeśli chodzi o zlot, to pojedyncze jednostki przestraszyły się deszczu albo po prostu odpuściły dalsze posiedzenie. A też z ciekawostek to wpadliśmy na dwie maszyny, czyli właśnie Bellą oraz Ukrainą. No, Ukrainą to wiadomo, ja przyjechałem. No tak, jeśli ktoś jest zainteresowany zlotem, no to wpadnijcie na jakąś fotorelację po prostu na stronie facebookowej organizatora. Link macie w opisie w filmie. A tymczasem my się chyba będziemy żegnać.
I widzimy się w następnych materiałach.
Bo zaraz nas zjadą za prawa autorskie. Trzymajcie się i na razie.
Chyba domyślasz się, dlaczego ono jest takie kropiate. Coś było malowane. Kupiliśmy sobie piankę? Nie. To jest NT. No, New Technology, to nie jest na DOSie.
To nie jest DOS, tylko NT.
No, a niech mnie diabli.
Czy już nowsze jądro, tak?
Tak, nowsze jądro. Nie, jądrem nie jest DOS, tylko jest już NT, New Technology. Czy to jest jak XP?
A XP? Aha, dobra.
XP ma NT. I już wszystkie teraz mają NT jako jądro. Do Windowsa 98 na to by wychodziło? Ale tam strasznie namieszali, bo tam ME to był DOS, a 2000 już to NT. I tutaj mamy... O, jego gdzieś tutaj się wsuwało.
Nie no, kozak. Naprawdę, zaczynamy się rozwijać coraz bardziej. Już komputery zaczynamy wykorzystywać do <laughs> realizacji materiałów.
No, naprawdę.
Nieważne jakie, ważne, że komputery.
Dopiero stary wóz. Musi widać tablicę, to jest stary wóz. Żeby było widać tablicę.